Dzięki telewizji film po zejściu z ekranów zyskuje swoje nowe życie i żyje tak długo, póki widz chce go oglądać. Więc skoro Państwo chcą jeszcze obejrzeć Trędowatą, to tym bardziej jestem Państwu wdzięczny. Bo póki żyją moje filmy i póki żyć będą, póki widz będzie chciał je oglądać, póki będę ja żył, więc od Was <laughs> zależy w jakimś sensie moja, że tak powiem, długowieczność. Trędowata powstawała w atmosferze skandalu. Książka przed wojną była symbolem po prostu szmiry. Mniszkówna, Trędowata, szmira, no nic gorszego w pojęciu krytyki nie mogło zaistnieć. Natomiast czytelnicy rozchwytywali książkę i poczytność jej była ogromna. Szukając tematu do filmu po sukcesie Potopu, chciałem znaleźć coś bardziej kameralnego, no bo o ogniem i mieczem wtedy w ogóle nie można było myśleć ze względów cenzuralnych, więc czegoś bardziej kameralnego, a jednocześnie czegoś, co by mnie odcięło od Potopu, ponieważ żądano ode mnie, bym robił kolejne tak zwane wielkie dzieła, no i stawiano coraz wyższe poprzeczki. Ja lubię skakać, ale wtedy, kiedy chcę, a nie kiedy muszę, więc myślałem sobie wtedy, że atmosfera skandalu wcale by mi nie <laughs> zaszkodziła. Ale wracając, po przeczytaniu książki, a zwróciłem na nią uwagę dlatego, że zorientowałem się, że tyle lat po wojnie, pomimo tego, że nie było żadnych wznowień drukarskich, książka wciąż jest czytana i rozchodzi się w odpisach maszynowych, danych na maszynie. I to, że poczytność nadal jest bardzo duża. Myślę sobie, ile to tych kucharek mamy, że ciągle czytają tę książkę. Przeczytałem I zorientowałem się, że właściwie cała kiczowatość powieści polega na opisach, nie na samej fabule, bo przecież ostracyzm wynikający z różnic majątkowych, pochodzeniowych, klasowych, rasowych i tak dalej, i tak dalej, jest, a w każdym razie wtedy był jeszcze bardzo aktualny. No i po dzisiejszy dzień nie zniknął jeszcze na świecie. Więc pomyślałem sobie, trzeba spróbować melodramatu, skoro już próbowałem kiedyś, jeszcze wtedy z Edwardem Skórzewskim, komedii satyrycznej, skoro próbowałem easternu, dlaczego nie spróbować melodramatu? No i Hoffman, Trędowata, po potopie, jak to można, ale przekonałem władze kinematografii, że film klasowo jest słuszny i zwróciłem się do Stanisława Dygata o napisanie scenariusza. Niestety Dygat zobaczył w tym tylko wyłącznie kicz i napisał pastisz. Pastisz na Trędowatą. A ja nic śmiesznego w wyśmiewaniu się z nieszczęśliwej miłości nie widziałem. I tak to jak gdyby umarło. Aż to nagle dzwoni do mnie szef kinematografii, ówczesny wiceminister kultury Mieczysław Wojczak i mówi: panie Jerzy, musi pan natychmiast robić Trędowatą. Ja mówię, dlaczego muszę robić natychmiast Trędowatą? Bo kinematografia nie wykona planu. A skoro nie wykonamy planu finansowego, na przyszły rok dostaniemy o tyle mniej właśnie pieniędzy na realizację filmu. No ale przecież nie mam scenariusza. Jak to jest scenariusz Dygata? Ja nie chciałem robić według tego scenariusza filmu. I nagraliśmy ze Stasiem Lotem, operatorem. On nagrywał na szpulowy magnetofon, ja dyktowałem. Wyglądało to mniej więcej. I ordynat wskakuje do bryczki, zacina konia batem i zapala, zapala. Przepraszam za użycie tak brzydkiego słowa, no ale biorąc pod uwagę słownictwo dzisiejszych naszych filmów i nie tylko, Filmów, bo i pamiętamy, jak wyraz jaką karierę zrobił wśród prezenterów naszej telewizji. To nie jest to już aż tak straszny wulgaryzm. Scenariusz został przepisany jako scenopis, powstał film. Dygat wycofał swoje nazwisko. Krytyka, jak przewidywałem, rzuciła się na mnie, używając słów pieśni religijnej, wnet się rzucili jako lwy okrutni, więc rzucili się na mnie jako lwi okrutni, ale apostołowie ode mnie nie uciekli, bo publika waliła drzwiami i okniami. Plan kinematografii finansowy został uratowany. Ze mnie już obowiązek robienia wielkich dzieł jak gdyby spadła i oto pozostaje mi tylko życzyć dobrej projekcji.